Okręgu jest jeszcze oczywiście część taka stricte miejska, okolice targu Ceramiczna i te tereny. Natomiast jeżeli chodzi o przeważający obszar tego okręgu numer 2, to jest to zabudowa niska, zabudowa jednorodzinna bądź zabudowa bliźniacza. No i bardzo dużo terenów zielonych. To, co spędzało nam sen z powiek przez ostatnie pół roku, kiedy walczyliśmy o uratowanie najdzikszych terenów w Pruszkowie, czego się nie udało dokonać. To wszystko dzisiaj już można oglądać. Ja złożyłem pewną deklarację, jeszcze ją tutaj pewnie powtórzę dzisiaj, natomiast charakter tych miejsc skłania do tego, żeby dyskutować właśnie przede wszystkim o <clears throat> środowisku naturalnym i o sposobie funkcjonowania ludzi w sensie pieszych, rowerzystów i samochodów jako tego organizmu miejskiego, bo to jest doskonały przykład, taka Ostoja, Malichy, Tworki, to jest doskonały przykład miejsca, które powinno być uporządkowane i powielone jak w McDonaldzie. Tak naprawdę we wszystkich tych miejscach powinniśmy zastosować takie same reguły, taką samą organizację ruchu i tak samo wykonać to przeróbki tych wszystkich ulic i skrzyżowań, jakie mamy tutaj do dyspozycji. W tej chwili jest to bardzo niespójne, jest to wręcz chaotyczne i nad tym bardzo boleję jako również mieszkaniec Tworek. Postulujemy, jeden z postulatów, jeżeli chodzi o organizację ruchu w tych trzech subosiedlach, tak, no na razie to nie są osiedla, na razie mówimy o takim,
Ja do tego nawiążę.
nawiążesz do tego. Natomiast umówmy się, Ostoja, Tworki, Malichy to jest idealny przykład zabudowy, gdzie powinniśmy wprowadzić tempo 30 wczoraj. To jest coś, o co ja proszę i domagam się od pana prezydenta Makucha właściwie od pierwszych dni, kiedy zająłem się tą aktywnością samorządową i kiedy na jednej z komisji Rad Miasta taka dyskusja wybrzmiała, od tych 4 lat niestety takiego programu Przeorganizowania ruchu w mieście. Nie doczekaliśmy się. Teraz rzutem na taśmę pan prezydent wpisał do budżetu bodajże 50 tysięcy na opracowanie takiego dokumentu, który całościowo ma to miasto podzielić na takie obszary, gdzie takie strefy tempo 30 będzie można wprowadzić. To, co również jest charakterystyczne dla tych terenów zabudowy niskiej, to jest kolejna nasza inicjatywa, z którą wyszliśmy. To jest wyjście mieszkańców przed dom, przed płot. Bo tak naprawdę mamy poza swoją działką, mamy bardzo dużo terenów zielonych, które są pomiędzy naszym ogrodzeniem a ulicą czy chodnikiem. I to jest taki teren trochę niczyj. 2-3 razy w roku wpadają panowie z piłami, tną wszystko do równego, właściwie do piachu. Nie zostaje po nich nic, to jest spalona ziemia. Natomiast można przy odrobinie takiego zaangażowania mieszkańców, dania takiego bonu na zakup roślin, te parę metrów kwadratowych przed własną posesją spróbować zagospodarować. Takie rzeczy się w Polsce dzieją, zazwyczaj jest to tak zwana partyzantka miejska zielona, gdzie ludzie po prostu sami uprawiają i zagospodarowują takie niewielkie przestrzenie przed domami. Natomiast my chcielibyśmy to zrobić systemowo, na tej zasadzie, że miasto wydałoby jasny komunikat. Tak, możecie robić takie rzeczy przed domami, nikt wam tego potem piłą spalinową nie zniszczy.